Choć ostatni dzień długiego weekendu nie był już tak słoneczny jak poprzednie, to na festyn przyszło kilka tysięcy osób. Nie było sposobu się nudzić. Wydarzenie zorganizowała Jeleniogórska Spółdzielnia Mieszkaniowa.
Bardzo się cieszę, że udało nam się zorganizować drugi rodzinny piknik z okazji Dnia Dziecka. W, w zeszłym roku żeśmy zapoczątkowali, w tym roku dzięki sponsorom, a jest ich całe mnóstwo, udało nam się ten piknik zorganizować.
Oczywiście jak najbardziej są potrzebne, szczególnie dla dzieci, które mogą właśnie skorzystać z tego rodzaju wypoczynku.
A co się panu tutaj najbardziej podoba, bo to są atrakcje nie tylko dla dzieci.
Za chwilę mają się odbyć e, takie zawody w tych kulach, które chyba są największą tutaj atrakcją. Bardzo mi się podoba i czekam właśnie, a kiedy się zaczną.
Pan jest mieszkańcem Zabobrza?
Tak, jestem mieszkańcem Zabobrza.
Pierwszy raz na tym pikniku rodzinnym?
Yy, chyba tak. Wcześniej chyba były, ale było wiele mniejsze, teraz jest lepszy.
Fajna sprawa, można przyjść z rodziną.
Bardzo dobry pomysł, szczególnie dla najmłodszych.
No właśnie, jakie atrakcje tutaj dla dzieci czekają?
No przede wszystkim malowanie twarzy. <laughs> No co, podoba mi się też, że są takie zamki tutaj dmuchane, baloniki, że przedstawienia się odbywają, że wystawa Lego właśnie, szczególnie dla chłopaków, bo najwięcej chłopaków tam jest. No i co, i fajnie, ogólnie uważam, że można by było organizować częściej takie imprezy.
Co ci się najbardziej tutaj dzisiaj podoba?
Wystawa Lego, zrobiłem tam kosmiczny statek Kosmi Skorpion.
Aha.
Tak go nazwałem. Zrobiłem czerwonego ludka z pomarańczową maską i bardzo chciałbym tam wejść.
A z kim ty dzisiaj przyszedłeś na ten festyn?
Z mamą.
A powiedz mi, to mama namawiała ciebie, czy ty namawiałeś mamę, żeby tutaj przyjść?
Mama mnie namawiała.
I co, nie żałujesz, że jesteś?
Nie żałuję.
Atrakcji nie brakowało. Przygotowano wiele konkursów, gier i zabaw. Było coś dla małych i tych większych dzieci. Organizatorzy zadbali też o słodki poczęstunek. Darmowa wata cukrowa i prażona kukurydza niezmiennie cieszyły się powodzeniem. Impreza trwała do godziny dwudziestej.